Druga w tym miesiącu konferencja prezydenta Ostrowca Jarosława Wilczyńskiego to dalszy ciąg zmian w mieście i jednostkach podległych gminie. Na początku lutego w wyniku konkursu wyłoniono nowego dyrektora Targowisk Miejskich. Teraz prezydent poinformował o zmianie na stanowisku prezesa Ostrowieckiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego.
W dniu wczorajszym Rada Nadzorcza Ostrowieckiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego Spółki z ograniczoną odpowiedzialnością odwołała dotychczasowego prezesa Bohdana Biegańskiego, a w jego miejsce powołała panią Magdalenę Kołeczek jako osobę pełniącą obowiązki na najbliższe kilka miesięcy.
Magdalena Kołeczek do listopada 2013 roku była prezesem Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji. Z funkcji tej została jednak odwołana. Powodem takiej decyzji były protesty pracowników spółki narzekających na złą atmosferę panującą w pracy i trudności w porozumiewaniu się z zarządzającą przedsiębiorstwem prezes. Do zarządzania OTBS-em Magdalenę Kołeczek zarekomendował sam prezydent.
W tej spółce dokładnie przejrzeć, praktycznie zrobić teraz jeden wielki audyt i uważam, że nikt nie zrobi tego lepiej niż ona. Ja zamierzam również powołać wiceprezesa do spraw windykacji i kontaktów z obywatelami.
Na razie nie wiadomo, kto mógłby zostać wiceprezesem. Gmina nadal poszukuje odpowiedniej osoby na to stanowisko. Zmiany w OTBS-ie były, jak przekonuje prezydent Jarosław Wilczyński, konieczne. Spółka nie realizowała windykacji, w efekcie powstało zadłużenie sięgające niemal 1,5 miliona złotych. Problemy są też z realizacją inwestycji. Przy budowie bloków powstają duże opóźnienia.
Generalnie to bym określił utratę zaufania. Nie mogę się za bardzo w ostatnim czasie z panem prezesem dogadać. Wysłałem tam kontrolę, której wyniki będziecie mogli dzisiaj po 14 poznać na internecie. Cały protokół pokontrolny będzie. Nie mogłem się doprosić później jasnych, jakichś precyzyjnych wyjaśnień co do tego protokołu, żeby się pan prezes odniósł.
Możliwe, że to nie koniec zmian, jakie prezydent Jarosław Wilczyński będzie chciał wprowadzić w mieście. On sam przekonuje, że w sprawie spółek gminnych należy zrobić porządek.
Tego, aby pokazać, które spółki są niezbędne do funkcjonowania w gminie jako podmioty komunalne, a które spółki takiego bytu dalszego być strategicznie nie powinny mieć. Ja mówię tutaj o takich spółkach jak MPRD, które należy sprywatyzować wcześniej czy później, jak OTBS, który konkuruje praktycznie z podmiotami prywatnymi.
Prezydent bronił też pracy członków zespołu nadzoru właścicielskiego. Większość zmian na stanowiskach prezesów spółek miejskich dokonywanych jest po wyjściu na jaw problemów i nieprawidłowości. Miasto przygotowuje się do poważnej analizy działalności wszystkich podległych mu spółek.
Zacznie się za 2-3 miesiące, mamy w każdej spółce zgromadzenie. Te zgromadzenia trzeba przygotować, omówić Z zarządami spółek, z radami nadzorczymi działalność, analizę przeprowadzić wszystkich dokumentów wpływających od nas ze spółek. Tych spółek jest dużo. Ja twierdzę nawet, że o kilka za dużo.
Patrząc na tempo, w jakim prezydent miasta dokonuje zmian na stanowiskach, można odnieść wrażenie, że zależy mu na czasie. Tego w tej kadencji samorządu zostało już niewiele. Wiele natomiast w funkcjonowaniu spółek, zdaniem prezydenta, należy zmienić. Nasuwa się pytanie, jak daleko posunie się prezydent.